Wejdź na ekspertia.com.pl i kup moją książkę Nawyki 2.0, która pomoże Ci zmienić Twoje życie bez silnej woli.
Na stronę pajacu to ja sobie mogę najwyżej wyjść, wiesz? <laughs> Przez tę reklamę. Ja kupiłem tę książkę. Jeździ se taki elegancik Bentleyem po mieście i milionerów przepytuje, komu i ile ukradli. Bentley pewnie z wypożyczalni, garniturek, prawda, na kredyt, włosy na cukier ułożone i elegancik, picuś, glancuś, nie ten. Bez sensu to jest. A książka, <laughs> haha, o nawykach. Ja mam dobre nawyki, ja se w fotelu sobie siądę, piwko proszę bardzo sobie otworzę, prawda, puszczę ze telewizora. Nawyki. <laughs> Mój szwagier miał taki nawyk jeden, że zaczął biegać. No i co? No i dostał zawału i umarł. No i tyle mu z tego nawyku jest. No. <laughs> Lepsze życie. Lepsze życie to masz w Madrycie, a nie tutaj. Każdy dureń może taką książkę napisać. Przecież to jest debilizm. No. Moje życie jest fajne, ja nic nie będę w nim zmieniał. Po co mam zmieniać? Piwko, fotelik, telewizorek. Ani ta książka, ani to jest mądre, ani to jest dowcipne, a rozrywka to już w ogóle żadna. Człowieku, pod żadnym pozorem nie wchodź na stronę ekspertia.com.pl i nie kupuj książki Mariana Podwieczorka. Znaczy on się chyba inaczej nazywa. On Macieja Wieczorka pod tytułem Nawyki 2.0. I jeszcze temu Wieczorku się coś uda i cię przekona i wstaniesz z fotela. A po co ci to? Masz bardzo dobre nawyki. Siedzisz w fotelu, oglądasz telewizora, piwko. No, żadnych książek. A Wieczorka? Nie, nie ma mowy. Żadnych książek. Fotelik, telewizor, sitcoma se możesz jakiegoś obejrzeć albo grę o zgon. Piękne życie.